Cześć i witam z powrotem w Dying Light 2. Dziś kontynuujemy sobie przygodę od zgłoszenia się do Aitora, ktokolwiek to jest. Przypuszczam, że typa już widziałem z 10 tysięcy razy, ale w ogóle chciałbym zobaczyć, czy stać mnie na jakiekolwiek tu ulepszenia. Przypuszczam, że dalej klepie biedę. Natomiast warto zobaczyć, może uda się coś sprzedać od razu. Dobra, wydaje mi się, że to jednak to nie jest miejsce, które chciałem odwiedzić. Tak, to jest on. Okej. Zobaczmy w ogóle, czy nas stać. Oczywiście, że nie. Więc dropnę to, ale chyba sobie kupię wspomagacz. A nie, nie kupię, bo 400 kosztuje, więc nieważne. Nie było tematu. Widzę, że znowu nasz kolega tutaj czekał przy wejściu. W sumie nawet cała rodzinka. Wow. Nie zauważyłem, że w ogóle się czai od tyłu. O nie, jest tu ten, co strzela. O nie, jeszcze krzykacz. Bye bye. O nie, jeszcze jest tu spermiarz? Jakby, no, I'm not doing that. Dobra, ale nie wiem do końca, gdzie jest ten gościu, z którym miałem się koniec końców spotkać. <laughs> Dobra, ale gdzie jest kurde ten gościu, z którym miałem się spotkać? Oh fuck, dobra. Najwyraźniej czeka nas bardzo długa podróż. Ciekawe, czy tam mogę doskoczyć. W sensie nie chciałbym ryzykować, ale...
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
O nie, czy ja teraz naprawdę spadnę na dół na nich? Dobra, mam nadzieję tylko, że nie będzie żadnego tu pościgu. O, w sumie tutaj już byłem. Wow, dlaczego on chce ze mną walczyć?
Uff, okej. Dobra, zarażony pokonany. Wow. Okej. Najwyraźniej wchodzi mi tu trochę szacunku na dzielni. I mamy do wyboru punkt walki. Możemy wykonać co? Wykonaj unik w odpowiednim momencie, aby oszołomić. Okej, to wydaje się spoko. Kiedy opadasz na wrogów, uderz ich silnym kopnięciem. Wydaje mi się, że jednak wolę to. Przypuszczam, że tak nigdy nie uda mi się nikogo oszołomić, więc... Czy to normalne, że nie mogę nic z niego zlutować? Jakby jestem puchar, a jednak... O. Całe życie pod górkę dosłownie. Dobra, no nieważne. Mówi się trudno. A co to za dobre rzeczy tutaj są? Dobra, najwyraźniej żadne. Wiedzieli, że przyjdę. Wydaje mi się, że tam jest kolejny gościu, z którym chyba nie za bardzo chciałbym <laughs> walczyć. Wow, okej. Nie za bardzo wiem, jak mam się teraz tam dostać. W takim razie, jeżeli to jest wszystko dosłownie tak mocno otoczone. Jaka jest szansa, że się z tego zjebie? I w ogóle co to jest to świecące? Tak jakby tyle pytań, tak mało odpowiedzi. Wow, udało się. Ciekawe, czy kogoś tym zwabię do siebie. O, tam jest brama. Czy uda mi się tam doskoczyć? Uff, udało się. Nawet nie umarłem. Nice.
Tak wygląda prawdziwy przywódca. Podejmuje konkretne działania, a nie udaje.
Czy to będzie kolejny bazarek? A nie, dobra, byłem już tu w sumie.
Raz dostałem opierdol od Lukasa. Raz wystarczyło.
Pielgrzym wrócił. Oby nie z pustymi rękami.
Myślałem, że on mu coś innego robił.
Znalazłem Łazarza.
Niech mnie. Miałem rację, że otworzysz zatrzaśnięte drzwi. A gdzie skurwiel, który go miał?
Na Meatpacking Square.
Chyba go nie puściłeś. To mógł być zabójca.
Miała go jakaś dziewczynka, może 10-letnia. Nie zabiła go, ograbiła zwłoki.
Później do tego wrócimy. Zostaw nas.
Wstępy do porno w dzisiejszych czasach są takie dziwne.
Zrobiłem, co chciałeś. Twoja kolej. Wpuść mnie do centrum.
Nie wpuści mnie.
Otwarcie tunelu do Central Loop nie zależy ode mnie, pielgrzymie. Dowództwo chce, żebym znalazł zabójcę.
Aitor, obiecałeś!
Ochłoń, pielgrzymie. Ja dotrzymuję słowa. Najpierw weź to. Dowód wdzięczności.
To po co kazałeś mi to w ogóle szukać, skoro tak mi to oddajesz teraz?
Aitor, muszę dotrzeć do centrum. Rozumiesz?
Szukasz kogoś, zgadza się? Też chcę się dostać do Central Loop. Mam tam rodzinę i dzieci. Stąd nie dam rady ich ochronić. Tunel będzie otwarty, jak znajdę zabójcę. Jasne? Możesz mi pomóc? Albo poczekać, aż sam go namierzę. Na ostrzach Łazarza widzę ślady krwi. Lukas przed śmiercią zranił mordercę. Skurwiel ma teraz paskudną ranę. Znajdź go dla mnie.
Tak jak pewnie większość ludzi tam teraz.
Pomożesz nie tylko mnie, ale i samemu sobie.
Ach, dobrze. Masz jakichś podejrzanych?
Komendanta zamordowano na bazarze. To musiał być ktoś stamtąd.
Dobra, no nie mam wyboru, przypuszczam.
Spróbuję znaleźć zabójcę.
Świetnie. To twoja przepustka do centrum. Wracaj na bazar.
Powinienem coś wiedzieć, zanim pójdę?
Właściwie to tak. Ale to zajebiście ściśle tajne. Nie możesz pisnąć ani słówka.
Brzmi poważnie.
Ten, kto zabił Lukasa, wziął sobie trofeum. Jego tatuaż. Wyciął mu go z ramienia.
Pocięli jego zwłoki? Kurwa, to już chore.
Jeszcze jak. Gdyby ludzie się o tym dowiedzieli, całkiem by im odwaliło. I rozpętałaby się wojna. Tak więc jeżeli znajdziesz to małe trofeum, znajdziesz też chorego pojeba, który zabił Lukasa.
Jasne, no to ruszam.
Za chwilę się okaże, że ciało zostało poćwiartkowane i będę musiał szukać dosłownie głowy, nóg, penisa, dupy i wszystkich innych części po całej mapie.
Aiden, żyjesz?
Martwiłeś się o mnie.
Wiadomo, wiążę z tobą duże nadzieje. Czekam na zewnątrz.
Może Juan ma rację i wojna z renegatami nam nie służy.
Juan to pozer.
Aitor chce, bym znalazł mordercę Lukasa. Tylko wtedy wpuści mnie do centrum.
Wyręcza się tobą? To było do przewidzenia.
Radził zacząć od bazaru.
<laughs> Nie głupie. Bazarianie nie znoszą espeków.
Na bazarze liczą się dwie osoby. Jedna to Karl, ten kaznodzieja.
To wiem. A ta druga?
Sophie, jego prawa ręka. Temperuje co bardziej niepokorne duszyczki. Pomaga zachować kontrolę. Jest też cwaniak, miejscowy gangster. Dużo wie o tym, co i jak. I o bandytach Joe'ego. Ale oni boją się SP.
Dobra, pogadam z Sophie, ty zajmij się Karlem, chyba że wolisz dziewczynę.
Sophie? <laughs> Nie jest w moim typie. A jaka jest uparta, rany. Zobaczysz.
Wydaje mi się, że było to dosyć seksistowskie, ale...
Budzę się w środku nocy i nie pamiętam, że upadek w ogóle miał miejsce. Właściwie tylko wtedy się uśmiecham.
Zapytaj Sophie o Lukasa, jakby kim jest Sophie i kim jest Lukas? O nie, serio musiałem tu przyjść tylko po to, żeby znowu tam wrócić? Jakby... Szkoda, że nie ma jakiejś tu teleportacji.
Do czasu, aż zobaczę te cholerne lampy UV.
Dobra, tylko muszę wiedzieć, gdzie w ogóle musiałbym skoczyć, żeby stąd się wynieść. Najlepiej by było wrócić tą samą drogą. Tylko już w sumie nie pamiętam dokładnie, jak tu przyszedłem. A, dobra, to jest ta zrąbana część. Ale w sumie niedaleko jest tu wiatrak, więc... O, i czy to jest człowiek? Nice. Okej, myślę, że możemy jednak go odwiedzić. A, to jednak nie jest człowiek, wow. No cóż, chciałem dobrze, wyszło jak zawsze. Oj, są grzyby, świetnie. Ostatnio zauważyłem, jak edytowałem filmik, że bardzo dużo ich niestety omijałem.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
What? Co się stało? O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Nie zauważyłem, <laughs> że jest tu ulica. Please, zostawcie mnie. Please, please, please. Czy ja mogę się tu schować? Czy to serio się uda?
Wow, naprawdę mi się udało, nie wierzę. <laughs> Wow. To naprawdę albo na przypale, albo wcale. Wow. Nice.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Ktoś tu jest? Jezu, ja się straszyłem. Powinienem chyba przeskoczyć? Znowu, jakby... <laughs> Dlaczego ja? <laughs> Nie, drugi pościg. Fuck. Kurwa. Kurwa, zauważył mnie, niech to szlag. <laughs> Nie odpuszczą, niech ich szlag. Pewnie mnie widział. Jezu, mam ich dosyć, jakby... Dlaczego ja? Jeszcze zaraz umrę ze względu na to, że nie mam odporności. Dobra, jakby już tak umarłem i tak. Jej, super. Nawet nie chcę próbować. Świetnie, umarłem. Kim w ogóle jesteś? No dobra, chyba na tym momencie zatrzymam się z odcinkiem. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie, życzę wam miłego dnia i do zobaczenia niebawem.